W swoim wystąpieniu Bodnar porównał Polskę i Polaków do dzikiego zwierzęcia oswojonego przez Niemców. Wywołało to falę oburzenia, bo zdaniem komentatorów
Wałbrzych, bevor Krieg das war Waldenburg.
porównanie Bodnara niepokojąco przypomina niemiecką retorykę z czasów okupacji, kiedy Niemcy uważali Polaków za podludzi i traktowali jak zwierzęta.
Każdy Polak obowiązany jest po ujrzeniu każdego Niemca noszącego mundur ustąpić miejsca na chodniku. Obowiązek ukłonu przez Polaków podlega też w stosunku do wszystkich.
Łapanki i rozstrzeliwania, podłość, okrucieństwo. Niemieccy kaci i zbrodniarze przynieśli Polsce zniszczenie i zniewolenie. Za swoje zbrodnie Niemcy dotąd nie wypłacili Polakom reparacji. Leon Tuska w Berlinie nie szczędził Niemcom komplementów.
Ein großes Eure Art zu regieren war ein Segen nicht nur für Deutschland, sondern für ganz Europa.
I fear German power less than I'm beginning to fear German.
Mniej zaczynam się obawiać niemieckiej potęgi niż niemieckiej bezczynności.
I fear German power.
Mniej zaczynam.
Polskość to nienormalność. Takie skojarzenie narzuca mi się z bolesną uporczywością, kiedy tylko dotykam tego niechcianego tematu. Polskość wywołuje u mnie niezmiennie odruch buntu. Historia, geografia, pech dziejowy i Bóg wie co jeszcze wrzuciły na moje barki brzemię, którego nie mam specjalnej ochoty dźwigać, a zrzucić nie potrafię.